Dzisiaj pierwsza figa z Michurińskiej 10. Tak naprawdę już one dojrzały dawno temu, ale są bardzo smaczne, nieduże. Taki rozmiar i kolor bardzo malutki, ale są z malutkiej roślinki. Jeden pęd taki kilkadziesiąt centymetrów, przejechany kosiarką w ogóle, więc naprawdę dała dwa takie owocki i taka roślinka bardzo, bardzo malutka, bo o taka. I już mi dała właśnie takie ładne owoce. I nie chcę opisywać smaku, ogólnie bardzo mi smakuje, ale nie lubię opisać smaku, więc powiem Wam, że jest to, co mnie zaskoczyło w niej, to bardzo chrupiące nasionka. Jest naprawdę crunchy, <laughs> fajnie chrupiąca i mi się to podoba, lubię takie figi. Na pewno moje brown terki nie są takie chrupiące, ani pereta też nie, więc tutaj jest bardziej chrupiącą figą. <laughs> Okej, tyle na dzisiaj, na razie.